Muzyka jako taka w Fordonie, imprezy kulturalne, to organizowały zakłady, zakłady pracy. Zakłady pracy, przynajmniej cegielnia i, i papiernia, czyli zakłady papiernicze, miały swoje świetlice tak jakby środowiskowe, przyzakładowe i tam umożliwiali jakieś, jakieś gry. Wiem, że w cegielni można było pograć w tenisa <clears throat> stołowego, w papierni przez jakiś czas taka kawiarenka niewielka funkcjonowała. Także praktycznie można było, młodzież mogła jakoś czas wykorzystać. Wiem, że już będąc troszeczkę starszym, będąc uczniem szkoły średniej, to oddolnie, samoistnie starsza młodzież organizowała sobie e, zajęcia, na przykład z kulturystyki, podnoszenie ciężarów, ale to bez instruktora, bez niczego starsi e, pokazywali młodszym i, i takie, takie sekcje, nazwijmy to, działały przy technikum ceramicznym. Były organizowane jakieś imprezy w biegach przełajowych, ale to też były raczej, raczej takie inicjatywy od, oddzielne.